Krzysztof Kolany, analityk bankier.pl. W dzisiejszym wykresie tygodnia przyjrzymy się notowaniom miedzi. Miedź ma za sobą bezprecedensową, a przynajmniej od 1971 roku niewidzianą serię 11 spadkowych sesji rzędu. Przez pół miesiąca notowania miedzi obniżyły się o 12% i spadły w pobliże najniższych poziomów od 3 lat. Tak silną przecenę czerwonego metalu rzecz jasna tłumaczono epidemią chińskiego koronawirusa. Na rynku panuje obawa, że ta epidemia może sparaliżować chińską gospodarkę na dłużej niż 2 czy 3 tygodnie. A tymczasem Chiny są największym konsumentem rafinowanej miedzi i odpowiadają za przeszło 50% światowego zużycia, więc rynek miedzi jest bardzo wrażliwy na wszelkie doniesienia z państwa środka. Ale problem jest nie tylko chiński, ale globalny. Niektórzy mówią, że miedź ma wręcz doktorat z ekonomii i że ceny miedzi są jednym z najlepszych barometrów globalnej koniunktury gospodarczej. Zatem jeśli dr Copper zalicza taki zawał, no to należy zacząć niepokoić się o los światowej koniunktury.